大家好，主内平安，我是东
多教区的
Drodzy bracia i siostry, niech pokój i miłosierdzie Pana będzie z wami. Jestem diakon Paul z Toronto. Po raz pierwszy usłyszałem o Medjugorju w dwa tysiące pierwszym roku, czytając książeczkę Andrew Younga Matka Boża mówi z Medjugorja. Dowiedziałem się, że Matka Boża objawiła się kilkorgu dzieciom i wezwała ich do pokuty, modlitwy i postu. Bardzo mi to pomogło, ponieważ nawróciłem się i ochrzciłem w dwutysięcznym roku i miałem raczej ograniczoną wiedzę na temat modlitwy i postu. Orędzia Matki Bożej pomogły mi żyć wiarą w praktyce poprzez codzienną modlitwę różańcową, post o chlebie i o wodzie. Dopiero w dwa tysiące ósmym roku udałem się w końcu na pielgrzymkę do Medjugorja. Mieliśmy szczęście, że byli z nami Dominik i Krystyna, małżeństwo, które co roku entuzjastycznie organizuje pielgrzymki do Medjugorja. To była moja pierwsza pielgrzymka i byłem pod wielkim wrażeniem, gdy zobaczyłem tak wielu braci i sióstr z całego świata modlących się, poszczących, wymieniających się wiarą i przemieniających się tutaj. Codzienna msza święta z tak wieloma osobami, adoracją eucharystyczną, celebracją i po prostu mnie pociągały. Byłem całkowicie zanurzony w tej religijnej atmosferze. Zdarza się, że gdy ktoś chce zbliżyć się do Pana lub więcej się modlić, przychodzi niespodziewane pokusy. W Medjugorju wszedłem w okres próby trzeciego dnia. Nagle nie mogłem odmawiać różańca, który, który odmawiałem codziennie od kilku lat. Wątpliwości i frustracja ogarnęły mnie jak ciemna chmura dusząca moje serce i umysł. Poprosiłem o pomoc naszego duchowego kierownika, yy, księdza Younga. Podzielił się ze mną swoimi słowami, mądrymi słowami, ale moja udręka trwała. Chodziłem na mszę, modliłem się w kościele świętego Jakuba i prosiłem Pana, aby rozproszył tę ciemną chmurę, ale pozostałem w tym stanie jeszcze przez kilka dni. Pewnego dnia po obiedzie inni poszli na mszę, a ja celowo zostałem, ponieważ nie miałem chęci pójścia do kościoła ani się modlić. Zostałem sam na dziedzińcu naszego hotelu. W tym momencie zadzwonił dzwon kościelny. Czysty i transcendentalny dźwięk dzwonu kościelnego dotarł do moich uszu. Bicie dzwonu wszedł do mojego serca i umysłu i objął całą moją istotę. Ciemna chmura, która otaczała mnie przez wiele dni, zniknęła. Trudno znaleźć odpowiednie słowa, by opisać to doświadczenie. Najbliższą rzeczą, o której myślę, jest Psalm czterdziesty dziewiąty, w którym Dawid mówi: nakłonię mego ucha przy dźwięku liry, wyjaśnię mą zagadkę. Dobry Bóg użył dźwięku dzwonów kościelnych, aby rozwiać moje ciemne chmury.
które spływały na mnie w moim świecie. Co za niespodzianka. Z tego doświadczenia nauczyłem się czegoś nowego o modlitwie. Wcześniej myślałem, że modlitwa oznacza odmawianie różańca lub kontemplację umysłem i tak im podobne. A robienie tego wszystkiego własnymi siłami. Myślę, że poprzez to doświadczenie Pan nauczył mnie, że modlitwa jest pierwszą łaską z góry. To rzeczywiście prawda i zanim mogłem otworzyć usta lub myśleć umysłem, otrzymałem Boży dar i mogłem wejść w modlitwę. W pewnym sensie wysiłek, jaki wkładam w modlitwę, nie polega na inicjowaniu czegoś, ale na przyjęciu wezwania do wejścia w coś obecność Boga. Ta obecność nie ogranicza się do czasu modlitwy, jak myślałem wcześniej, ale jest obecna w każdym momencie naszego codziennego życia. Oznacza to, że każda chwila życia może być momentem wejścia w obecność Boga. Pierwszym miejscem do odwiedzenia w Medjugorju jest Wzgórze Objawień. Możecie pomyśleć, że byłem na tym wzgórzu kilka razy podczas pielgrzymki, ale tak nie jest. Byłem tylko dwa razy. Kiedy byłem tam po raz pierwszy, uświadomiłem sobie coś, patrząc na figurę Matki Bożej. Jedną ręką dotyka piersi, a drugą pokazuje coś innego. Wydawało mi się, że powiedział mi: pragnę. Pragnienie mojego serca jest, abyś tam poszedł. Jej tam to było, było drugie wzgórze, znacznie wyższe, zwane Križevac. Od tego dnia reszta mojej pielgrzymki była w dużej mierze związana z Kriżewcem. Wspinaczka po kamienistej ścieżce była bardzo trudna, ale było warto. Wraz z pielgrzymami z całego świata modliłem się i kontemplowałem drogę krzyżową. Chodziłem codziennie, czasem wczesnym rankiem, czasem późnym popołudniem przed zachodem słońca. Wtedy na wzgórzu jest mało ludzi, więc można modlić się spokojnie i powoli. To doświadczenie zbliżyło mnie do Pana, Jego cierpienia, Jego miłości. Połączył moje życiowe wyzwania z Jego krzyżem. Uświadomiłem sobie, że nie muszę powiedzieć: noszę mój krzyż, aby iść za Tobą, ale że Jezus niesie mój krzyż i wzywa mnie, abym szedł z Nim, abym szedł w Jego życie w pełnię życia. Na Kriżewcu widziałem bracia i siostry wspinających się boso. Ich ofiary pokazały mi ich wiarę w działanie. Pewnego dnia o zachodzie słońca, kiedy schodziłem z Kriżewca, ujrzałem wspinającą się siostrę zakonną i powiedziałem jej: niedługo będzie ciemno. Uśmiechnęła się. Będę czuwała. Te uczynki wiary i oddania w Medjugorju mnie poruszyły, dotknęły moje serce i umocniły moją wiarę. W naszej grupie pielgrzymkowej w Toron- z Toronto był również starszy pielgrzym, ksiądz Young. Miał ponad osiemdziesiąt lat i przeżył wiele nowotworów. Wspiął się z nami na Križevac.
Każdy krok był wyzwaniem, ale on wytrwał. Na dziewiątej stacji upadł. Kamień przeciął mu nogę i spowodował krwawienie. Gdy inni spieszyli mu z pomocą, modlił się: Panie, nie jestem godzien dźwigać z Tobą krzyża. Jaka dobra dusza, jakie pokorne serce. Jego słowa przypomniały mi, że nikt z nas nie jest godzien dźwigać krzyż Jezusa. Pan niósł nasz krzyż i wezwał nas do wejścia w Jego łaskę, towarzysząc Mu w naszym codziennym życiu. Wezwanie Pana łączy nasze cierpienie i cierpienie z Jego krzyżem, aby nasze cierpienie mogło przemienić się w coś pięknego i pełnego nadziei. Życie chrześcijańskie jest życiem łaski. W kilku słowach mogę podsumować moją pielgrzymkę do Medjugorja. Matka Boża z Medjugorja pragnie przede wszystkim, aby jej dzieci zbliżyły się do Jezusa, naszego Pana. Po drugie, chodzenie drogą krzyżową z Jezusem jest drogą łaski. Zostałem wyświęcony na diakona stałego w dwa tysiące czternastym roku. Moje powołanie jest związane z moim doświadczeniem w Medjugorju, chociaż nie rozumiałem tego podczas pielgrzymki w dwa tysiące ósmym roku. Mój przyjaciel, diakon, powiedział mi w dwa tysiące drugim: Paul, będziesz diakonem. Powiedział, że to nie pochodzi od niego, ale to jest wiadomość, którą musi mi przekazać. Nie ufałem mu, nie wierzyłem i już o tym nie myślałem. Jeśli mogę wybierać, nie chcę więcej poświęcać służbie innym, nie chcę poświęcać więcej czasu na niesienie dodatkowego krzyża. Jednak od dwa tysiące ósmego roku wszystkie znaki skierowały mnie w stronę diakonatu. Moje codzienne schodzenie, wchodzenie na Križevac w Medjugorju i moje rozważanie tajemnic drogi krzyżowej pokazało mi, że droga krzyżowa jest w rzeczywistości drogą życia przepełnioną łaską Bożą i że nie powinienem się jej bać. Jeśli Bóg wzywa, to Bóg i da. Jego łaska pozwoli nam nie tylko otrzymać łaski, ale abyśmy byli kanałami Jego łaski w służeniu innym.
太阳很快就落下去了。
Dziękuję za wysłuchanie.